Cześć, witajcie na moim kanale. Przychodzę do Was z haulem z lumpeksu. Zróbcie sobie coś do picia, kawę, herbatę. Ja już mam w takim pięknym kubku, moja kolorystyka biało-czarna. Prosiliście mnie, żeby pokazywać Wam rzeczy, które kupuję na sobie. Niedługo będą takie outfity, jak się zrobi trochę cieplej, łatwiej mi się to nagrywa na zewnątrz, więc na pewno Wam pokażę te stroje. A dzisiaj mam na sobie sweter, który ostatnio Wam pokazywałam. Moherowy, przepiękny, taki nietoperz. Słuchajcie, to jest moher, ale bardzo dobrej jakości, 100% moheru. Nic ten sweter nie gryzie, jest bardzo miły. Tu jest takim sznurkiem takie rąby. Rąby będą w tym roku, słuchajcie, <laughs> bardzo modne. Lady Gaga jest teraz na planie nowego filmu, drugiej części Joker i słuchajcie, ma sweter biało-czarny w rąby. Ma też podobny żakiet, który Wam pokazywałam w takim czerwonym podszyciu. Więc rąby na pewno będą <laughs> bardzo modne i w trendach. No i słuchajcie, ten sweter jest taki jak w galerii. Takie kiedyś były swetry w galeriach, no taki artystyczny, mogę do niego nosić jakiś taki, słuchajcie, wisior, a dzisiaj ubrałam takie oryginalne kolczyki, nie wiem, czy to będzie widać, jeden jest inny, drugi inny. Też w takim stylu artystycznym. Pokażę Wam rzeczy, rzeczy nie ma dużo, ale chcę Wam trochę poopowiadać o klasyce i o trendach, to co będzie modne, ponieważ połowę tych rzeczy jest bardzo klasycznych, a druga część jest bardzo w trendach, więc zacznę może od spodni mojej mamy, cena 30 zł i spodnie firmy Gerry Weber, spodnie 13 zł. O, i spodnie Gerry Weber, granatowe, proste, klasyczne dżinsy, które zawsze będą modne. To jest taka klasyka. One są teraz modne, były modne i będą modne. Przez to, że one mają taki krój prosty, to pasują każdemu. To jest taki styl jeansów przez kolor też i przez krój bardziej taki elegancki. Bardzo świetnie wyglądają z białym topem czy z białą koszulą, z czarnym żakietem. Wtedy jest taki styl elegancki, ale pasują też spodnie do wszystkiego. Mogłabym je ubrać do tego swetra, który mam na sobie i też by świetnie pasowały, więc pokazuję Wam taką klasykę.
I tak, wszystko drożeje, bardzo podrożała żywność. Jest to spowodowane też podwyżkami innych rzeczy, ale słuchajcie, odzież wbrew pozorom tanieje, jeśli się kupuje właśnie w lumpeksach, więc zachęcam Was do rozejrzenia się po okolicy, czy nie otworzono Wam jakiejś fajnej sieciówki lumpeksowej, gdzie towar jest wyceniany, ale później stopniowo jest coraz niższa cena i te sklepy to są już takie bardziej vintage sklepy, towar jest wyselekcjonowany, kolorystycznie pięknie poukładany, te rzeczy są niezniszczone, no tak jak te spodnie i można kupić no, za 13 zł klasyczne Gerry Weber śliczne dżinsy. Kiedyś moja mama za takie <laughs> spodnie dała bardzo dużo, o wiele więcej. I ja też za ubrania płaciłam o wiele więcej. Teraz lubię coś sobie <laughs> kupić też w jakichś innych sklepach, ale zwracam uwagę na składy i składy są fatalne. Powiem Wam, i też mi się nie chce szukać, latać po sklepie. Tutaj mam ułatwienie, że jest ta kolorystyka zachowana, swetry od białego do czarnego poukładane, wszystko, nie muszę latać, szukać. I jest to taka przygoda, takie słuchajcie, szukanie perełek, a nuż w dobrej cenie kupi się coś fajnego, bo <laughs> cały czas powtarzam, nie sztuka wydać dużo kasy i fajnie wyglądać, ale sztuka wydać mało i świetnie wyglądać. To jest wtedy, słuchajcie, <laughs> sztuka. I kolejną rzeczą, którą chciałam kupić od dłuższego czasu, nie udawało mi się, bo mało jest fajnych skórkowych rzeczy z prawdziwej skóry ładnych. W naszych sklepach, w sieciówkach oferta jest, że jest skóra ekologiczna, czyli tworzywo sztuczne, które ma swoje wady i zalety, ale słuchajcie, udało mi się kupić za 10 zł. I to też jest, słuchajcie, hit mój zakupów, piękną rzecz, czyli klasyczną czarną spódnicę ołówkową, czyli klasyka nad klasykę, która zawsze będzie modna, ale ze skóry. Jest to spódnica tutaj podszyta, skórkowa, mięciutka skórka. Ktoś tutaj nawet nie odpruł tych kieszonek, one są zaszyte. Ja zazwyczaj od razu w marynarkach czy w spodniach odpruwam kieszenie, bo ja <laughs> zawsze coś tam mam potrzebę, żeby włożyć. Jakieś, słuchajcie, notatkę sobie, czy pomadkę, czy coś, a tutaj ktoś no nawet tego nie zrobił. Spódnica nic nie zniszczona, z takim rozcięciem na dole, do półłytki. Wąska, klasyczna spódnica. Cena 10 zł za skórkową spódnicę. Rozejrzyjcie się po sklepach, zobaczycie, w jakiej cenie takie spódnice są. Z 600, jak nie więcej.
Bardzo miękka też ta skóra. No coś pięknego. I taka ołówkowa spódnica czarna, czy to z materiału, czy skórkowa, przepięknie wygląda do białej koszuli i szpilek. To jest taki już taka klasyka elegancji, ale pięknie będzie wyglądała do różnych swetrów, czy do tego, co mam teraz, czy do jakiegoś koloru, żeby przełamać tą czerń. Świetnie będzie wyglądała do czarnych kozaków, ale też świetnie do jakichś balerynek, czy do jakichś, słuchajcie, butów, jakichś takich biało-czarnych adidasów. No można się bawić, słuchajcie, z tą spódnicą, ale to jest taka klasyka, która nigdy z mody nie wyjdzie. I tak, pokazałam Wam dwie klasyczne rzeczy, bardzo klasyczne, które warto mieć w swojej szafie. Kiedy nie mam się w co ubrać, wkładam czarną spódnicę na elegancko białą koszulę lub biały jakiś kaszmirowy sweter, kozaki czy jakieś inne buty albo dżinsy, słuchajcie, takie klasyczne. Jeżeli chcę wyglądać elegancko, a jeżeli bardziej sportowo, to słuchajcie, już mieszam te góry, mogą być w kolorze. I teraz, słuchajcie, udało mi się spełnić takie też lumpeksowe moje marzenie, bo chciałam kiedyś kupić kaszmirowy sweter, mi się udało. Chciałam kupić coś z jedwabiu. Kupiłam przepiękną, jeżeli śledzicie moje filmy, oglądacie, to przepiękną brązową, czekoladową spódnicę z firmy Gerry Weber 100% jedwab. No, coś pięknego. A teraz kupiłam <laughs> spodnie Levisa, jeansy, a też chciałam właśnie kupić takie klasyczne spodnie. Cena 20 zł. Nie czekałam, aż będą kosztować mniej, ponieważ takie spodnie są drogie w sklepie i szybko schodzą w lumpeksach. A te spodnie są, słuchajcie, bardzo w trendach. Mają taki modny kolor. One są takie przecierane, ale to są specjalne przecierane te spodnie. One są, słuchajcie, proste, takie szerokie, proste. Teraz jak wejdziecie na jakieś strony o modzie, czy zobaczycie jakieś modelki ze światowych wybiegów, które chodzą na co dzień ubrane na luzie, to zobaczycie, że chodzą właśnie w takich jeansach. One są szerokie, proste, to nie są dzwony, to są proste jeansy, ale trochę takie szersze, luźniejsze i na dole lekko rozszerzane, leciutko rozszerzane. No takie podobny dotyk, ale troszeczkę one są luźniejsze i takie rozszerzane, ale nie mylić tego z dzwonami. I ten kolor, słuchajcie, jest bardzo modny w tym roku i ten krój. I wydaje mi się, Ogólnie teraz, słuchajcie, wszystko jest modne, ale wydaje mi się, że te dżinsy bardzo szybko jakby wypchnęły rurki, słuchajcie, odsunęły na bok, ponieważ o ile rurki świetnie wyglądają, ale one są, słuchajcie, takie obcisłe. Nie za bardzo w takich rurkach latem czy jakąś ciepłą wiosną. O tyle w tych spodniach można chodzić bez problemu, przez to, że one są właśnie takie luźniejsze i one są bardzo wygodne. Bardzo fajnie się w nich chodzi. No i Levi's ma dobrze te dżinsy skrojone. Udało mi się kupić, nic nie zniszczone. Tak samo jak tamte spodnie Levisa. Teraz nie orientowałam się, ile kosztują u nas Levisy, ponieważ u nas więcej niż z kraju, gdzie one są produkowane, kosztują. W każdym razie no, za 20 zł na pewno bym takie spodnie nie kupiła. I cieszy mnie, że one są mocno w trendach, więc bardzo fajny zakup. Na pewno bym takie spodnie chciała sobie kupić, a tutaj przez przypadek już mam. Więc tutaj mam dwie rzeczy klasyczne, dwie rzeczy bardzo w trendach <laughs> i ostatnia rzecz do ubrania. Rzecz bardzo szpanerska. Ja, słuchajcie, rzadko chodzę w spódnicach. Tą klasyczną to jest coś pięknego i taką chciałam mieć, więc to jest taka perełka moja, tak samo jak ten sweter. Mało jest rzeczy ze składem 100% mohair. Oglądałam taki sweter za 500 jednej firmy. To tak jak Wam mówiłam już kiedyś w filmie, 50% moheru, 50% poliester, a cena 500 przyszło, więc to jest bez sensu według mnie. Wydać tyle za sweter, gdzie jest połowa składu sztucznego. Kupiłam bardzo szpanerską <laughs> spódnicę, którą można by było wystylizować w jakimś butiku i słuchajcie, szczelić cenę 560 zł na przykład za taką spódnicę, do tego dać kolorowe martensy niebieskie, jakiś moherowy niebieski sweter czy zielony i ją tak wystylizować. To jest bombka, ale powiem Wam, designerska spódnica, bardzo świetnie zrobiona i odszyta. Tu jest łączony jeans, z tyłu jest takie wyszycie na tej spódnicy. Piękne są guziki, każdy jest inny z tych guzików tutaj zrobionych. Ma tutaj kieszenie takie zrobione. Jest łączony materiał w takie grochy i kolorystyka właśnie taka niebieska, zielona, więc ta spódnica świetnie by wyglądała z takim niebieskim swetrem i z takimi butami właśnie jakimiś niebieskimi czy z adidasami na styl taki sportowy, żeby przełamać właśnie ją. No do niej muszą być świetne buty.
żeby ta całość po prostu nie odstawała. Ja mam też takie fajne spodnie, które Wam kiedyś pokazywałam w jednej z moich stylizacji, nie spodnie, ale buty włoskie, takie trapery szare, przecierane i myślę, że ubiorę ją z ćwiekami do tej spódnicy i szary kaszmirowy sweter, ale też mam taki chabrowy sweter, moherowy i ubiorę go właśnie do tego niebieskiego i na przykład ubiorę buty z Adidasa biało-czarne. Zobaczycie to w stylizacjach. Też będzie świetnie wyglądać, ale ona pasuje i do balerinek na lato. To jest taka spódnica całoroczna i patrzcie, jak ta bombka jest świetnie zrobiona tutaj. Też jest podszyta od środka tym materiałem, więc no widać tutaj robociznę przy tej spódnicy. No i świetne jest to, że to jest bawełna. To jest 100% bawełny, to nie jest spódnica jakaś sztuczna. No i bardzo taka, powiem Wam, designerska, bardzo taka szpanerska, bardzo taka modna ta spódnica jest. Więc udało mi się upolować. I słuchajcie, cena 13 zł za tą spódnicę. Więc tak jak Wam mówię, wystylizować taką spódnicę na manekinie, do tego moherowy taki sweter, właśnie jakiś fajny but i można cenkę sobie rzucić całkiem inną, <laughs> o wiele droższą. A takie rzeczy szpanerskie widziałam w takich prywatnych butikach, to tak cena 560 lekko. I koniec takich rzeczy ubraniowych. I ostatnią rzeczą bardzo <laughs> kupioną tanio, bo za 7 zł, to taka maskotka, taki przepiękny, cudny szympans, taka małpa z nosem takim skórkowym, takie skórkowe usta, czekoladowa i słuchajcie, musiałam tą małpę kupić, małpa już jest wyprana, ponieważ jest w kolorze mojego psa, jest wielkości mojego psa. <coughs> Zobaczymy, bo ta małpa teraz zeszła ze suszarki, była prana i właśnie teraz zeszła. Zobaczymy, czy on da radę sobie ją dźwigać i nosić. Podejrzewam, że bez <laughs> problemu. Ale powiem Wam, jeżeli macie zwierzęta, chcecie kupić coś niedrogo, a jeszcze macie takie zwierzęta jak mój pies, który czasami coś zniszczy w 5 minut i porwie na szczępy, a czasami nie, to zależy, nie wiem od czego to zależy. Ma rzeczy, które ma długo i ma rzeczy, które ma krótko. To warto, słuchajcie, kupić też w lumpeksie, popatrzeć, bo są przepiękne te maskotki.
I jak jest ktoś taki pies, bardzo niszczyciel, to może lepiej się rozejrzeć i kupić mu też taką maskotkę za 7 zł, niż na przykład za 40 zł czy za 50 zł, skoro i tak to pójdzie w szczępach. Mam nadzieję, będę pilnować, żeby tą piękną małpę, która jest też taką, słuchajcie, ozdobą, żeby ją nie rozerwał. Tutaj ona ma też rzepy, te łapki można spiąć. O. I mam nadzieję, że ta małpa no dłużej nam posłuży. I słuchajcie, to tyle z moich takich zakupów. Nie jest tego dużo, ale też Wam powiedziałam trochę o klasyce i o jeansach, o spodniach, które no robią furorę, które są teraz bardzo modne. I przez przypadek udało mi się kupić jeansy w najmodniejszym teraz w tym sezonie kroju i w kolorze i powiem Wam, są przewygodne. Strasznie wygodne spodnie, bardzo dobrze się w nich chodzi. Fajnie będą wyglądać też z klasyczną białą koszulą te spodnie, ale też dziewczyny tam, modelki, dużo widać osób w Nowym Jorku, które biega, właśnie fajnie wyglądają te spodnie z topem i z taką skórkową, dłuższą, ale taką luźną oversize, taką kurtką a la marynarką. Takie coś też mi się udało upolować w lumpeksie za 30 zł, skórkowa taka kawał skóry, taka marynara, taka a la kurtka. Więc zachęcam Was też do takich zakupów właśnie ekonomicznych, ale powiem Wam, wcale nie gorszy niż w jakichś sieciówkach czy w jakichś innych sklepach, ponieważ te rzeczy często są z metkami. Też mi się udało kupić, tak jak Wam pokazywałam w innym haulu, spodnie nowe Lagerfelda. A nie trzeba, słuchajcie, się tak naszukać, żeby zobaczyć i kupić coś fajnego. Łatwiej się kupuje w takich sklepach dla mnie, jeżeli macie jakiś taki swój fajny lumpeks, a wydaje mi się, że teraz tych sklepów jest dużo otwieranych, ponieważ też jest taka, słuchajcie, potrzeba. Na jedzeniu za bardzo nie ma jak oszczędzać, ale można, jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, żeby sobie coś kupić, właśnie jakiś jeansów, na przykład Levisa, to może sobie kupić je w lumpeksie. <clears throat> Tak jak ja, nic nie zniszczone. No i jeżeli lubicie polować, szukać perełek, lubicie ten dreszczyk, ekscytacja, osoby, które chodzą i którym udało się kupić jakieś rzeczy od projektantów, coś fajnego, to wiedzą, o czym <laughs> mówię. Zapraszam Was serdecznie do moich innych filmów, jest tego dużo. Pokazuję Wam w krótkich filmikach przegląd w sklepach, co jest teraz w trendach, co jest teraz modne. Króluje kolor różowy już któryś sezon, króluje zieleń w tym roku, żółty, no i klasyka, słuchajcie, biel, czerń, to jest taka klasyka, ale dużo jest zieleni i zestawienie różu z pomarańczem, które bardzo fajnie wygląda, to też w tym roku króluje.
Więc zachęcam Was do tych filmów. Też staram się Wam takie kręcić teraz krótkie filmy, moje inspiracje kulinarne. <laughs> Jestem osobą, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, która lubi dobrze zjeść. Uwielbiam jedzenie, dobre jedzenie i słuchajcie, też chcę się z Wami dzielić jakimiś takimi moimi inspiracjami kulinarnymi, rzeczy, które można zrobić prosto, łatwo, szybko, które są smaczne i nie trzeba tysiąca jakichś mieć produktów wyszukanych, czy jakichś przypraw, gdzie czasami są przepisy takie długie, a czasami wystarczy, słuchajcie, zrobić dobrą jajecznicę. I no, coś pysznego <laughs> na ciepło zjeść. Tym bardziej, że teraz jeszcze, no cały czas jest zimno. Ja nie wiem, kiedy będzie w końcu ciepło. Na tym kończę ten film. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia. I słuchajcie, do zobaczenia. A osoby, które oglądają teraz mój film, a jeszcze nie subskrybują, włączcie subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, żebyście nie ominęli żadnego filmu, żebyście mieli powiadomienia. I do zobaczenia. Cześć!